Panie generale, dowódca uroczystości major Majewski melduje wojskową asystę honorową do uroczystego apelu z okazji Narodowego Święta Niepodległości. Czołem, panie generale!
Wchodzę w ten kadr.
Czołem, żołnierze! Czołem, panie generale! Jako Polacy i Europejczycy wiemy, że jedenastego listopada nie jest dniem zwyczajnym, jest dniem wyjątkowym, jest dniem szczególnym. Dokładnie sto trzy lata temu, po stu dwudziestu trzech latach niewoli, Rzeczpospolita odzyskała niepodległość. Po długim okresie cierpienia, represji i niewoli wielu pokoleń naszych rodaków Polska odzyskała wolność. Spełniły się marzenia Polaków urodzonych i wychowanych pod zaborami. Naród polski mógł wreszcie sam stanowić o sobie oraz o przyszłości kolejnych pokoleń. W tym szczególnym dniu, stojąc na Placu Wolności, powinniśmy zdać sobie sprawę z tego, jak ogromną wartością jest wolność, możliwość decydowania o sobie, wyrażania opinii i poglądów. Pomimo dzielących nas różnic, pamiętajmy o tym, jak łatwo tę wolność stracić. Jak bardzo trzeba o nią dbać. Wspólnie, solidarnie troszczyć się o słabszych i potrzebujących pomocy. Niepodległość wywalczona w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku nie jest nam dana raz na zawsze. Jest darem, którego my dzisiaj powinniśmy strzec. Jest tym, co powinno nas łączyć, a nie dzielić.